Witam w trzecim odcinku do gry GTA San Andreas. To Ryder, dasz te trzy buchy? Nie bądź Żyd.
Już kurwa mówię ci to 100 razy, to mój ostatni. Te sweet to trzeba jechać do McDonalda po tego chickena, którego ci wczoraj wjebałem. Dobra kurwa to jedziemy z tym koksem. O tak kurwa będzie chicken z McDonalda fuck yeah. Ha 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 ha. Dobra CJ prowadzi.
Noż kurwa zawsze ja, grubasie raz ty byś mógł poprowadzić.
Oj tam, oj tam, nic tobie się nie stanie jak raz czy tam dwa razy poprowadzisz.
To co, zapuszczamy jakąś muzyczkę?
Jak nie jak tak.
Ryder.
Noż kurwa już tobie mówię tyle razy, że to mój ostatni. Oj tam Ryder. Dobra to ja zamawiam. Poproszę 500 kg chickena, 2 cheeseburgery, 5 sucharków od Starch Burgera, 3 dużych Happy Mealów, 5 zestawów frytek i 2 duże cole light, bo się odchudzam. Ile kurwa płacę?
To będzie 1500 zielonych, zaraz będzie towar.
A tak naprawdę to na kogo czekamy?
Kurwa na świętego Mikołaja, nie interesuj się, bo kociej mordę dostaniesz. Aha, jutro będziesz mi ciachał lasencję, czaisz? Dobra kurwa ktoś coś chce z tego towaru? Jak nie to więcej dla mnie. Ja pierdolę, ile tak będziemy czekać i na co? Kurwa a chuj cię to interesuje, może i całą wieczność albo marne 5 minut. Masz Ryder cheeseburgera.
Hehehehe, ktoś chce mi zrobić laskę?
Patrzcie, kurwa przecież to ten święty Mikołaj, ja pierdolę.
Kryć się.
Kurwa za nimi trzeba im najebać kurwa aż im się zachce ruchać w kakałko ja pierdolę strzelać oszołomy kurwa ja pierdolę jakie chuje.
Ha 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 ha, najebie wam ha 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 ha, padniecie jak w praczyncje ha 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 ha. Tak ja rozpierdoliłem was jak chciałem, żołnierze, dobrze się spisaliście, bucha ha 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 ha, czas kurwa was zawieźć do domu przy muzyczce.
Sweat, baby, sweat, baby, sex is a
Zapauzuj to kurwa musimy pogadać, CJ zawieź tego grubasa do jego domu bo jemu dupska się nie chce ruszyć samemu.
Dobra, nie ma sprawy, grubasie, oddaj Sweetowi 100 kg chickena, którego wpierdoliłeś wczoraj, dobra, bo jak nie to tobie najebie.
Dobra oddam, Sweet masz i żeby cię w piekle ruchali. CJ odpalaj tą muzyczkę hehe.
Sex is a Texas drought, me and you do the kind of stuff that only Prince would sing about. So put your hands down my pants and I'll bet you feel nuts. Yes, I'm Siskel, yes, I'm Ebert, and you're getting two thumbs up. You've had enough of two-hand touch. You want it rough, you're out of bounds. I want you smothered, want you covered like my Waffle House hash browns. Coming quicker than FedEx, never reaching apex. Just like Coca-Cola stock, you are inclined to make me rise an hour early, just like daylight savings.
Kurwa jak prowadzisz przez ciebie kola mi się rozlała na mojego kutasa, ale mniejsza z tym, podjedź do Sweeta ma zadanie dla ciebie, narka.
Yeah, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Dobra, żeby nie przynudzać jeżdżeniem w dupie, to zaraz zobaczycie mnie przy domu Sweeta, nigdzie nie odchodźcie. Dobra, to zaczynamy z koksem.
Fuck je kurwa, Ryder co ty robisz? Ja piszę listę ile razy brałem szluga, jak wychodzi mi z tej listy to ciągle mój ostatni.
Siema ziomy.
Ryder kurwa, noż kurwa nie dam nikomu pojarać bo to mój ostatni.
Ryder, to dasz te trzy buchy?
Do roboty byś się wziął, a nie sępisz od wszystkich trzy buchy kurwa.
Ja tylko kurwa proszę, to ty żydzisz trzy buszki.
Dobra koniec żartów, CJ Big Smoke zabierze cię żebyś nauczył się strzelać do kaczek.
Dobra, ale niech Ryder da mi pojarać, bo jak nie to was rozpierdolę.
Nie ma takiej opcji. Jesteś skurwysynem i lubisz walić się w kakałko, ale musisz się nauczyć strzelać czy tego chcesz czy nie. Rusz się czarnuchu.
No przecież idę, widzisz, Big Smoke, ale przecież to ty lubisz walić się w kakałko, to czemu na mnie to zwalasz?
A kurwa nie interesuj się bo kociej mordę dostaniesz. Włącz lepiej murzyńskie bity.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do? When Sheriff John Brown come for you. Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What?
Nie ma to jak stary dobry Bob Marley.
Kurwa, ale jebło.
Kim wy do jasnej dupy jesteście, podziurawię was jak skiety tylocha, wypierdalać z mojego terenu. Elmet, uspokój się, on jest swój, to moja męska dziwka, kurwa to prawda?
No można to tak nazwać.
Smoke, to trzeba było tak od razu. Dobra Elmet, wyciągaj te pistaki, bo ta męska dziwka musi się nauczyć strzelać do kaczek. O kurwa, taki szeroki wybór pistaczków, hech, tylko Glock 18. Ha ha ha, zobacz CJ, jak to twój boss robi.
Właśnie widzę, masz takiego zeza jak twój stary, a zapomniałem, ty nie masz starego, tylko jakiegoś żula spod netto, ha ha ha.
Kurwa, a kto cię uczy strzelać do mamucich fiutów?
Jakiś kutas wyruchany przez siostry Urszulanki i mamucich placków.
Ha ha ha, stanął ci?
Nie.
A no tak, zapomniałem, tobie nie ma co.
Chuj cię boli, ty się kurwa o mnie nie martw.
Skończyłeś te pieprzenie?
Skończę, jak mi zapłacisz. Te Big Smoke, powiedz, tak szczerze, czemu Ryder nie chce mi dać pojarać, ale tak szczerze.
Szczerze?
Ta.
Może dlatego, że masz zjebany ryj, poproś go i zapłać za twarzowy, może tobie da.
Już tobie coś mówiłem, chuj cię boli.
Oh man, check out Special Agent Big
Te CJ, dasz mi potem zjeść płatki?
Do roboty.
Smoke.
No nie bądź Żyd.
Już tobie mówiłem, do roboty byś się wziął, a nie byś ciągle żarł, wyglądasz jak kupa gnoju.
No ale ja głodny jestem.
Tobie się chce jeść, a mi się chce srać, możemy się zgrać.
Dobra CJ, kurwa, będziesz coś chciał, to cię kurwa wyrucham w kakałko, zobaczysz.
Ty mi możesz najwyżej kurwa pięty wylizać, tyle tobie powiem.
Z czym ryj kurwa, ty zawsze musisz wszystko popsuć. Dobra Elmet, do zobaczenia, brudna kurwo. Dobra CJ, czas wracać do domu i wpierdolić sobie chickena. Te CJ, jak będziesz chciał tą broń, zawsze tu będzie dla ciebie, lecz będzie mi musiał zapłacić zrobieniem lodzika, ha ha ha. Wiesz, w tym kraju nic nie ma za darmo, albo płacisz, albo ciągnij jajca.
Elmet, powiem tobie krótko, chuj ci kurwa w dupę.
Bardzo bym kurwa chciał, haha. Jestem pedałem i lubię chłopców.
Ja pierdolę, Big Smoke to jest kurwa jakiś gejus Maximus, trzeba stąd kurwa spierdalać i na chuj mówiłeś, że jestem męską dziwką, jak to ty kurwa ją jesteś, spalę tobie kiedy z chatę zobaczysz. Ja kurwa nie wiem, jak twoja stara mogła takiego wielkiego kloca wysrtać. Smoke, wiesz co, Gówno 1-0 grasz dalej?
Co? CJ, ja wiesz, co ja słyszałem?
No co takiego?
Że ty tam nic nie masz.
Jak to ty tam wsadzasz rękę do gaci i śpiewasz?
A kiedyś cię znajdę.
Rzeczywiście kurwa bardzo śmieszne, haha, boki zrywać. Zobaczymy się później, narka.
Halo kurwa, kto mówi? Żeby nie przynudzać, to spotkamy się, jak już się przebiorę. Dobra, to już wszystko w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, lajkujcie i subajcie, narka.